Wjechał w ogrodzenie cmentarza, staranował je i przejechał po nagrobkach. Czas teraz na Piekary Śląskie i szokujący finał samochodowego rajdu, jaki urządził sobie 17-latek bez prawa jazdy.
Parę razy odbiło samochodem z zakrętu i wpadł potem tu.
Pisk opon i jeden huk.
Widok wstrząsający. Ci, którzy tam leżą, nawet spokoju nie mogą mieć po śmierci.
Pierwsze informacje o tym dostaliśmy od Państwa na Kontakt 24, a teraz już w Piekarach Śląskich jest nasz reporter Leszek Kabłak. Od niego dowiemy się więcej. Leszku, przerwano ogrodzenie cmentarza, około 20 zdewastowanych nagrobków, do tego oczywiście straty niematerialne, bo przecież zniszczono mogiły. Co mówią ludzie, zwłaszcza ci, którzy pochowali bliskich właśnie na tym cmentarzu?
Dziś spotkałem ludzi, którzy nie mają tutaj bliskich, których nagrobki nie są zniszczone, oni łapali się za głowę, ale też spotkałem panią Teresę, której grób jest dosłownie za mną i który jako jeden z pierwszych został staranowany przez pędzący samochód. Pani będzie domagać się zadośćuczynienia finansowego?
Oczywiście, no wie pan, grób był i stać musi.
Mniej więcej jakiego to są rzędu straty, jak pani ocenia?
Nie mam zielonego pojęcia. Ja nie liczę tego, żeby mi ktoś postawił marmurowy pomnik, bo to jest grób, wiadomo, widać jaki jest grób, ale musi stanąć podwójny grób z marmurową tablicą, z takim wazonem jak był. No, musi to być zapięte na ostatni guzik, także domagać się na pewno będę, tym bardziej, że to był grób po renowacji 2 lata temu. Słono za to zapłaciłam, bo każdy każe zapłacić, a teraz praktycznie tu nie ma nic do uratowania.